Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie obiad w słoikach. Zrobimy najpierw y, wszystko, a później zapakujemy to do słoików. Nie są to jakieś słoiki, słuchajcie, przetrwania kryzysowe, wojenne, inne cuda, nic z tych rzeczy. To jest po prostu tak, że jak mam chwilę czasu, robię sobie zapasy, a jak nie mam czasu, to sobie słoik otwieram, podgrzewam i mam obiad. To jest taka opcja dla zapracowanych lub dla kierowców, lub dla osób podróżujących albo lubiących biwakować. Dobra, nieważne. Słuchajcie, mam tutaj karkówkę, mam cebulę, marchewkę i ja tutaj mam, słuchajcie, pszenicę. Pszenicę, którą namoczyłem wcześniej i ona sobie tak, wiecie, delikatnie już napęczniała. Proponuję użyć pęczaku, jeżeli nie mamy takiej pszenicy lub nie lubimy pszenicy. Kasza jęczmienna lub gryczana nie bardzo tutaj się nadaje, ona jest za drobna. Ewentualnie, jak ktoś lubi, może użyć ryżu. A więc zaczynamy. Rozgrzewamy patelnię, na którą wrzucam trochę masła klarowanego. Czekam, aż się rozgrzeje. Jak widzicie, mięso wkładam pomału na patelnię, żeby patelnia nie przestygła. Chodzi o to, żeby to się smażyło, a nie gotowało. I przez krótką chwilę nie dotykam. Mięso niech się podsmaża, ja w tym czasie pokroję trzy średniej wielkości cebule. Teraz możemy odwrócić mięso, czy przemieszać. I cały czas smażymy na dużym ogniu. Myślę, że już przyszedł czas, byśmy wrzucili cebulę. To niech nam się smaży. Teraz pokroję kilka marchewek. Marchewkę będę kroił w kostkę.
Marchewkę mam pokrojoną, więc mogę dorzucać ją do mięsa i do cebuli, bo zobaczcie, mięso już zaczęło się pięknie karmelizować. Cebula już też zmiękła. Ups, wysypało się. Przemieszajmy. Jeszcze chwilę, niech to się tak na bardzo dużym ogniu podsmaża. Ja pokroję cztery ząbki czosnku, bo za chwilę jeszcze musimy to wszystko przyprawić. Teraz wsypuję dwie łyżki czerwonej, słodkiej papryki. Tyle samo majeranku. Płaską łyżkę soli i płaską łyżkę świeżo roztartego czarnego pieprzu. Jeśli ktoś lubi więcej soli, może dodać więcej. Następnie zmniejszam płomień i przykrywam. Będę dusił piętnaście minut. No i wszystko jest gotowe do zamknięcia w słoiku. Uff. Przemieszajmy jeszcze raz. I teraz tak, wrzucamy najpierw łyżkę kaszy. W moim przypadku, jak już mówiłem, jest to pszenica. Teraz mięso. No i z tej porcji wyszły mi cztery słoiki. I teraz tak, do każdego słoika wrzucam kawałek masła. Dla smaku. Kasza będzie lepsza. Następnie słoiki zakręcam dość mocno. Ja moje słoiki będę pasteryzował w piekarniku. Zobaczcie, mam blachę wyłożoną wilgotną ściereczką. I teraz tak, piekarnik zimny, stopni sto trzydzieści wkładam i od momentu, kiedy tam zacznie, wiecie, wszystko bulgotać, będę trzymał w piekarniku jakieś półtorej godziny. Następnie wszystko wyłączam i zostawiam w spokoju do całkowitego ostygnięcia. No i moje słoiki po pasteryzacji wyglądają w ten sposób. Zobaczcie, Smakowity obiad w słoiku, więc za chwilę jeden otworzę i spróbujemy. One jeszcze są letnie, sobie przestygną, wtedy je przełożę w ciemne, yy, chłodne miejsce. Mm, zapach jak z prawdziwego obiadu. A i jeszcze jedna mała uwaga. Jeżeli stwierdzimy, że mamy za mało płynu przed zamknięciem słoików i przed pasteryzacją, należy wlać trochę gorącej wody. Spójrzcie, mięso jest kruchutkie. I później w plenerze, czy jak potrzebujemy otworzyć taki słoik, wrzucamy do garnka, podgrzewamy delikatnie i, i mamy obiad. Do tego ogórek czy surówka. Mm. Po prostu pychota. Można sobie jeszcze doprawić czymkolwiek. Wow. Spójrzcie, jakie mięso kruche. Rozpływa się wręcz w ustach. Jak długo takie słoiki mogą stać, tego Wam dzisiaj nie powiem, bo mam tylko cztery słoiki, już trzy tylko zostały, więc one zejdą w przeciągu dwóch miesięcy, bo te dwa miesiące to na bank w chłodnym miejscu sobie i w ciemnym miejscu mogą postać, więc więcej Wam nic tutaj nie podpowiem, chyba że przeprowadzimy, nie wiem, podwójną, potrójną pasteryzację wtedy i niech stoją dziesiątki lat. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i organizujmy się w kuchni. To jest bardzo ważne. Mamy trochę czasu, robimy słoiki, a później przychodzimy z pracy, podgrzewamy i pychota na talerzu.